Piotrek, piłkarze GKS-u Tychy są zadowoleni z tego punktu, czy bardziej rozczarowani?
Znaczy się przed meczem oczywiście zakładaliśmy, że będziemy walczyć o 3 punkty. No ale z przebiegu spotkania trzeba uszanować ten jeden punkt. Sandecji bardziej kleiła się gra. Myślę, że dzisiaj oni grali to, czego wymaga od nas trener. Długo utrzymywali się przy piłce, przenosili ciężar gry z jednej strony na drugą, szukali skrzydeł. No wiadomo, jeżeli nie można wygrać meczu, to trzeba go zremisować. Nam się to udało, dalej nie przegrywamy u siebie. No i myślę, że nie możemy być niezadowoleni.
Ale to chyba był jeden z najsłabszych meczów GKS-u Tychy tutaj w Jaworznie.
No tak, tak jak mówię, od początku trochę nam się nie kleiło, nie graliśmy tego, co chcieliśmy, nie utrzymywaliśmy przede wszystkim piłki z przodu. Za szybko się jej pozbywaliśmy, no udało nam się strzelić bramkę ze stałego fragmentu gry. Dzięki temu mogliśmy trochę się cofnąć i liczyć na kontrę, no ale no, tym razem nie udało nam się utrzymać czystego konta do końca i dlatego zremisowaliśmy spotkanie.
Właśnie to był największy problem GKS-u Tychy, utrzymać się przy piłce, bo kilka razy krzyczeli na swoich kolegów, żeby przytrzymali futbolówkę.
Tak, myślę, że właśnie tego nam dzisiaj brakowało. Generalnie myślę, że posiadanie piłki zdecydowanie po stronie Sandecji. Jeżeli cały mecz biegaliśmy za piłką, no to już w końcówce też sił brakowało. No wiadomo, liczyliśmy też na kontrę, no ale dzisiaj coś nie funkcjonowało to tak jak w poprzednich spotkaniach. Myślę, że jest parę rzeczy do poprawki i na pewno wychodzi to, że nie trenujemy w ogóle na trawie, mimo że ostatnio już były warunki ku temu, no to niestety nie zostaliśmy dopuszczeni do boiska, no i to widać, no bo jednak inaczej się czuje piłkę, inaczej się biega i inne zmęczenie, inne obciążenia są na boisku ze sztuczną nawierzchnią niż tutaj w Jaworznie, gdzie dzisiaj jeszcze dodatkowo było dość grząsko, bo spadł deszcz.
Tomek, w spotkaniu z Sandecją GKS Tychy odstawał chyba fizycznie od swojego rywala.
Znaczy ja wiem, czy fizycznie, no, można powiedzieć, że dzisiaj nie graliśmy tego, do czego żeśmy się przyzwyczaili i stąd może Sandecja miała dzisiaj przewagę w polu i posiadanie piłki też na pewno miała większe, bo dzisiaj niestety nie utrzymywaliśmy się przy piłce tak jak należało i był problem z tego powodu.
Ale było chyba widać, że brakuje wam gry na naturalnej trawie.
No na pewno jak się trenuje cały tydzień na sztucznej trawie to i na zmieszanym boisku, to na pewno po tym meczu ligowym, zanim się piłkarz przyzwyczai do naturalnej nawierzchni, jest ciężko. No. Wiadomo, że brakuje treningów na naturalnej, no, będziemy wszystko robić, żeby na tą naturalną murawę wejść, no, ale jest ciężko, tak można powiedzieć, że są takie warunki, a nie inne i trenujemy na sztucznej cały czas.
Dzisiaj konsekwencją braku grania piłką zabrakło sytuacji bramkowych.
No zgadza się. Strzeliliśmy jedną bramkę z tego fragmentu.
I niestety straciliśmy też bramkę dzisiaj, bo można powiedzieć, nie wiem, czy był spalony, czy nie, bo nie widziałem jeszcze tej bramki, ale bramka padła, sędzia uznał, także myślę, że szkoda. No, prowadziliśmy do 0, mogliśmy ten wynik dowieść do końca, no nie udało się, skończyło się remisem. No myślę, że zasłużony remis, no może ciut ze skazaniem dzisiaj na Sandację, ale jak nie można wygrać spotkania, to trzeba je zremisować. I dzisiaj się udało zremisować i myślę, że wyciągniemy konsekwencje i w następnym meczu będzie już znacznie lepiej ta gra wyglądała.
Tak, w kolejnym meczu nowa sytuacja dla Ciebie, będziesz pauzował za żółte kartki. Jak do tego podchodzisz?
No, można powiedzieć, odkąd zaczął jeden redaktor o tym mówić i pisać, to jak kartek nie miałem, tak się posypały, także myślę, że lepiej już o tej sytuacji całej nie gadać, bo to nie ma naprawdę sensu. I dzisiaj sędzia, który sędziował, dał mi drugą kartkę z meczu z ŁKS-em, też mi dał, także myślę, że jakiś może pechowy, albo nie wiem, lepiej, żeby już sędzia ten nie na mnie sędziował, bo co mecz sędziuje, to dostaje kartkę, także ja śmieję się z tego. No, taka wynikła sytuacja, są cztery kartki i są inni w kadrze zespołu, którzy na pewno czekają na potknięcie kolegi, na wyeliminowanie poprzez żółte kartki. No i taka sytuacja się nadarzyła, no i trzymam za chłopaków kciuki, żeby jak najlepiej to wyglądało.